Hej, nazywam się Tomek i w dzisiejszym wideo przedstawię wam, co to w ogóle jest Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie, jak ona powstała, jak ona funkcjonuje, jak się tworzą kursy i w jaki sposób firmy wchodzą w giełdę, aby uzyskać nowy kapitał. Na początku krótko do historii Giełdy Papierów Wartościowych. Powstała ona w dniu 12 maja 1817 roku jako giełda kupiecka. Handel odbywał się dziennie od 12 do 1, głównie wekslami, obligacjami i towarami jak pszenica, wełna i miód. W kwietniu 1840 roku pojawiły się pierwsze akcje na parkiecie. Była to kolej warszawsko-wiedeńska, która niestety już w maju 1842 roku zbankrutowała. W latach 40. giełda stała się również coraz bardziej istotną w Europie. W styczniu 1873 roku nazwa się zmieniła na Giełdę Warszawską. W sierpniu 1914 roku giełda została zamknięta z powodu I wojny światowej. Po wojnie w styczniu 1921 roku otworzyła pod nową nazwą Giełda Pieniężna w Warszawie. Jednakże już nie miała takiego wysokiego znaczenia w Europie jak przed wybuchem I wojny światowej. We wrześniu 1939 roku handel na giełdzie został znowu wstrzymany z powodu wojny. Do tej chwili było notowanych 130 papierów na giełdzie, np. obligacje państwowe, obligacje municypalne i akcje. Tym razem trwało aż 52 lata do ponownego otwarcia. Powód był: istnienie giełdy nie było do pogodzenia z dominującym systemem gospodarki centralnie planowanej. Dopiero w 1989 roku niekomunistyczny rząd rozpoczął program odbudowy gospodarki rynkowej. 16 kwietnia 1991 roku odbyła się pierwsza sesja GPW, Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Notowanych było 5 spółek: Tonsil, producent głośników, upadłość w kwietniu 2004. Próchnika, producent odzieży, upadłość w maju 2018. Krosno, Huta Szkła, upadłość w marcu 2009. Można powiedzieć, że inwestycje w te pierwsze spółki nie były za bardzo korzystne dla inwestorów. Czwarta spółka była Śląska Fabryka Kabli, producent kabli, kupiona przez NKT Cables w 1993 roku. Exbud, firma budowlana, kupiona przez Skanska w roku 2000.
Notowanych na giełdzie jest około 448 spółek, ta liczba ale była już wyższa. Parę lat temu było notowanych jeszcze około 490 spółek. Przykłady notowanych spółek to CCC, Orange, Orlen, PZU i Play. Na giełdzie te przed chwilą przedstawione firmy mogą uzyskać kapitał własny. Z tego wynika pierwsza funkcja giełdy, która jest istotna dla spółek. Finansowanie z kapitałem własnym, który później może być zainwestowany w nowe sklepy, fabryki i produkty. Druga funkcja giełdy jest istotna dla inwestorów. Na giełdzie inwestorzy, którzy chcą kupić papier wartościowy, mogą się spotkać z inwestorami, którzy chcą sprzedać papier wartościowy. Można powiedzieć, że giełda funkcjonuje jak plac targowy i ma rolę ustawić uczciwą cenę za tą wymianę. Ale jest taka giełda w ogóle potrzebna? Nie można przeprowadzić takiej wymiany poza giełdą? Można przeprowadzić taką transakcję pozagiełdową, czyli OTC, over the counter. W takim przypadku transakcja jest wykonana bezpośrednio między dwoma stronami. Instrumenty finansowe, które są sprzedawane poza giełdą, nie spełniają warunków, aby być notowane na giełdzie. Mogą to być na przykład groszowe spółki, tak zwane pink sheets, i w regule nie są wystandaryzowane i warunki transakcji indywidualnie negocjowane. Mogą się zdarzyć przypadki jak we filmie Wilk z Wall Street, który sprzedawał akcje śmieciowych firm.
That you finally found a broker on Wall Street that you can trust and who can consistently make you money. Sound fair enough?
Giełda ma ogromną przewagę, ponieważ warunki transakcji są mocno zregulowane i standaryzowane. Kupujący ma pewność, w co się pakuje i dokładnie wie, jak cena na giełdzie się stworzyła, wyłącznie przez popyt i podaż. Ponadto cały proces jest przejrzysty i dodatkowe zasady kształtują handel na giełdzie bardziej bezpiecznie. Spółki, które są notowane na giełdzie, muszą między innymi przedstawiać wyniki finansowe co każdy kwartał. W raportach bieżących muszą informować inwestorów o wszystkich wydarzeniach mających istotny wpływ na działalność firmy oraz mają obowiązek przebadania raportów półrocznych i rocznych przez biegłego rewidenta. Kolejną zaletą giełdy i wysokiej standaryzacji jest niski koszt transakcji. Ponieważ transakcje między kupującym i sprzedającym odbywają się na giełdzie w bardzo wystandaryzowany sposób i są wykonane ponad milion razy na dzień, koszty są dużo niższe w porównaniu do przypadku, gdzie kupujący szuka sprzedającego na własną rękę. Na początku powiedzieliśmy, że giełda również jest źródłem finansowania dla spółek. Jak to funkcjonuje, przedstawię w kolejnym przykładzie. Gdy firma chce zwiększyć kapitał własny, to może sprzedać akcje do inwestorów. Udziały firmy zostaną wymienione na wkłady, czyli pieniądze. Ta wymiana może również być przeprowadzona pozagiełdowo. Ale jeśli firma chce osiągnąć większą masę inwestorów, to nie uniknie notowania na giełdzie.
Aby mieć taką możliwość, to firma musi przeprowadzić pierwszą ofertę publiczną. Po angielsku IPO, Initial Public Offering. Ten proces jest bardzo skomplikowany, ale również wysoko standaryzowany. Rozpoczyna się z tym, że firma, która jest spółką akcyjną, w naszym przypadku spółka A, zatrudni bank inwestycyjny do przeprowadzenia pierwszej oferty publicznej, w której będą sprzedane 30% udziałów. W związku z tym bank inwestycyjny rozpocznie ocenę spółki, aby ustalić, ile ona jest warta. Za pomocą tej oceny bank inwestycyjny spróbuje określić uczciwą cenę giełdową. Następny krok to zwiększenie świadomości marki spośród potencjalnych inwestorów. Za pomocą doradców relacji inwestorskich planowany jest tzw. roadshow, to znaczy, że zarząd razem z bankierami odwiedza większą ilość dużych inwestorów, głównie fundusze inwestycyjne, aby ich zachęcić do inwestycji. Po zakończeniu roadshow inwestorzy wysyłają pierwsze oferty z informacjami, czy są zainteresowani kupnem pakietu akcji, ilością akcji, którą są zainteresowani i ceną za akcję. Bank inwestycyjny zbiera wszystkie oferty i razem z zarządem oferty zostaną przeanalizowane z wynikiem przydziału każdemu inwestorowi określonej ilości akcji. W najlepszym przypadku dla spółki panuje sytuacja nadsubskrypcji. To znaczy, że popyt na akcje jest wyższy niż podaż. W takiej sytuacji spółka się może wybrać inwestorów, którzy płacą najwyższą cenę za akcję. Ten cały proces się na razie nie odbywa na giełdzie. Dopiero od momentu, kiedy wszystkie akcje były przydzielone do inwestorów, rozpoczyna się pierwsza sesja handlowa na giełdzie. Istnieje tradycja, że spółka, która debiutuje na giełdzie, ma prawo do zadzwonienia dzwonem przed pierwszą sesją handlową i od tego momentu istnieje możliwość dla każdego do kupna i sprzedaży akcji tej spółki. Cały kapitał, który był zgromadzony w trakcie oferty publicznej, jest dodany do kapitału własnego spółki. Cały handel, który się odbywa z akcjami po debiucie, już nie dotyczy kapitału własnego spółki. To jest zwykła wymiana papierów wartościowych pomiędzy inwestorami. Spółka jednak może przeprowadzić zwiększenie kapitału zakładowego poprzez emisję nowych akcji. Ta procedura jest trochę podobna do pierwszej oferty publicznej. Spółka wydawa nowe akcje w zamian za dodatkowe wkłady, aby uzyskać nowy, świeży kapitał zakładowy. Różnica jest, że obecne akcjonariusze mają pierwszeństwo do zakupu nowych udziałów. Zazwyczaj obecne akcjonariusze mogą zakupić te udziały również za niższą cenę niż nowe akcjonariusze. Kolejny sposób uzyskania finansowania dla spółek za pomocą giełdy to emitowanie obligacji korporacyjnych. Obligacja korporacyjna możecie się wyobrazić jak zwykły kredyt w banku z uzgodnionym oprocentowaniem. Tylko w tym przypadku spółka zabiera kredyt u inwestorów. Procedura emitowania obligacji jest podobna do pierwszej oferty publicznej. Tu również przeprowadzona jest roadshow, aby przekonać dużych inwestorów do inwestycji. Obligacje będą przydzielone do inwestorów i później obligacje są handlowane na giełdzie.
Otrzymany kapitał nie jest klasyfikowany jako kapitał własny, tylko jako dług. Ale powróćmy teraz znowu do głównego tematu tego wideo – giełdy. Giełdy często jako takie są spółkami, które są handlowane na giełdzie. Giełda Papierów Wartościowych GPW, która jest główną giełdą w Polsce, jest notowana w mWIG40. Główny przychód generuje z obsługi obrotu, czyli z opłat z transakcji papierami wartościowymi, np. z akcjami i obligacjami. Musicie się to tak wyobrazić, że jak wy składacie zlecenie we waszym domu maklerskim na kupno akcji lub obligacji, to dom maklerski zrealizuje te zlecenie, czyli kupi tą akcję na giełdzie i w związku z tym zapłaci prowizję do operatora giełdy. Największą giełdą na świecie to New York Stock Exchange, NYSE, w Nowym Jorku. Notowanych jest tu ponad 2800 spółek z kapitalizacją ponad 30 trylionów dolarów. Największą giełdą w Polsce to GPW. Notowanych tu jest 448 spółek z kapitalizacją około 250 bilionów dolarów, czyli 1/100 NYSE. Największą giełdą w Europie jest Euronext w Amsterdamie, która ma po fuzji giełdy w Amsterdamie, Paryżu, Dublinie, Brukseli i Lizbonie kapitalizację około 4,1 trylionów dolarów. Około taki sam rozmiar ma London Stock Exchange w Londynie z kapitalizacją około 3,8 trylionów dolarów. Trzeba jednak uważać i nie pomylić giełdy z indeksem. Łatwo to się może zdarzyć, ponieważ ciągle się używa skróty. WIG20 na przykład jest jednym z najstarszych indeksów giełdowych w Polsce. On obejmuje 20 największych spółek notowanych na giełdzie w Warszawie, ale nie jest on giełdą. WIG20 jest tak jak inne indeksy giełdowe mWIG40 i sWIG80 produktem giełdy. Twórcą tych indeksów to Giełda Papierów Wartościowych GPW. Na NYSE najbardziej znany indeks będzie Dow Jones lub S&P 500. Zobaczmy teraz, jak się tworzą kursy na giełdzie. Jest to jedną z najważniejszych funkcji giełdy, łączenie kupujących ze sprzedającymi i ustalenie w tym procesie uczciwego kursu papieru wartościowego, np. akcji. Po lewej stronie znajdują się osoby zainteresowane zakupem akcji, a po prawej sprzedawcy akcji. Każdy kupiec i każdy sprzedawca ma różne wyobraźnie co do ceny. Pytanie teraz jest, jak można te dwie grupy połączyć? Jedną możliwością byłoby stworzyć jakąś średnią cenę wszystkich ofert kupna i sprzedaży. Jednak giełda tak nie postępuje. Giełda ustali taką cenę, przy której wolumen handlu będzie najwyższy, to znaczy cena, przy której jak najwięcej kupców i sprzedawców może zrealizować zlecenia. Przyjmujmy, że aktualny kurs spółki A jest 100 zł. Kupca A oferuje 110 zł za akcję dla 500 akcji, ale oczywiście by też kupił za niższą cenę, jednak maksymalnie za 110 zł. Kupca B oferuje maksymalnie 100 zł za akcję dla 200 sztuk, a kupca C chce kupić 400 sztuk i nie podał limitu ceny. To znaczy, że chce kupić po najtańszej cenie, którą giełda jemu zaoferuje.
Sprzedawca A chce sprzedać 600 sztuk za minimum 110 zł za akcję, ale oczywiście też sprzeda za wyższą cenę. Sprzedawca B chce sprzedać 200 sztuk za minimum 120 zł za akcję. Sprzedawca C sprzedaje 300 sztuk i nie poda limitu ceny, to znaczy, że chce sprzedać po najlepszej cenie, którą giełda jemu zaoferuje. W przeszłości to teraz maklery i brokery na parkiecie by ustalali ceny. Jednak zastąpił ich system elektroniczny UTP, Universal Trading Platform, który ustala kursy na GPW i również na giełdach NYSE i Euronext. Sceny ryczących maklerów, jak we filmie Nieoczekiwana zmiana miejsc, na giełdzie w Warszawie już nie zobaczymy. Ale wróćmy do naszego przykładu. Gdy kurs by pozostał na poziomie 100 zł, to by trzy osoby były zainteresowane kupnem 1100 akcji, ale tylko jedna osoba byłaby zainteresowana sprzedażą za tą cenę, 300 sztuk, czyli obrót byłby tylko 300 akcji po 100 zł. Przy kursie po 110 zł dwa osoby byłyby zainteresowane kupnem 900 sztuk i również dwa osoby byłyby zainteresowane sprzedażą 900 sztuk po 110 zł. Tworzyłoby to obrót 900 sztuk akcji po 110 zł. Przy cenie 120 zł tylko jedna osoba byłaby zainteresowana kupnem 400 sztuk. Sprzedających przy tej cenie byłoby trzech dla w sumie 1100 akcji. Obrót byłby przy tej cenie o wysokości 400 akcji po 120 zł. Widzimy, że najwyższy obrót się odbędzie przy cenie 110 zł i to też będzie nowa cena, którą giełda ustali, czyli kurs spółki A rośnie 100 zł na 110 zł i 900 akcji zmienia właściciela. To jest bardzo prosty przykład tworzenia kursu na giełdzie, ale może jeszcze trochę trudno do zrozumienia. Jednak myślę, że teraz zgrubnie wiecie, jak kursy na giełdzie się tworzą. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejsze wideo spodobało. Jeśli tak, to proszę zostawcie lajka i gdy temat finanse i inwestycje Was interesuje, to możecie subskrybować kanał, aby nie przeoczyć kolejnych ciekawych filmików. Jak macie pytania, sugestie do nowych tematów lub możliwe ulepszenia, to wpiszcie je do komentarzy. Dziękuję Wam za obejrzenie wideo i do następnego razu, Wasz Tomek.